Słuchajcie, co poszło nie tak na zawodach Legia MTB Maraton, które odbyły się dzisiaj o godzinie 13:50. Zapraszam do oglądania. Ogólny plan był taki. Wstań o godzinie 9:50, przygotuj sobie wszystko, co niezbędne. O godzinie 11:50 jedziesz z domu, 12:50 tak 13 jesteś na miejscu i te 50 minut na sprawy organizacyjne. Taki bardziej szczegółowy plan to, słuchajcie, ubrałem się bardzo elegancko. To jest moja koszulka, w której chodzę od drugiej klasy gimnazjum. Sentymentalnie ją założyłem, ponieważ, słuchajcie, brałem udział również w zawodach, takich pierwszych w swoim życiu, teraz są drugie, co prawda, na Tour de Umulew. Zaraz wam zdjęcie tutaj wstawię. I tak, założyliśmy te oto spodnie, ponieważ one są super wygodne, naprawdę, bardzo fajne. I buty, proszę Państwa, niebieskie do piłki nożnej, ponieważ one mają twardą podeszwę i dobrze się w nich pedałuje. Ponieważ jakbyśmy założyli te buty do biegania, to one są do biegania. Te mają twardą podeszwę, to się nie nadają do biegania. A jakbyśmy założyli te do chodzenia codziennych, to byłoby niewygodnie. Przed startem oczywiście popryskałem się tymi perfumami Orto Parisi Megamare, żeby po prostu wszyscy uciekali, nie? I teraz jak było? Godzina 8:37, mama. O, ty nie miałeś, synku, na zawody dzisiaj jechać, no wstawaj, człowieku, kurde no. Mamo, spokojnie, jeszcze godzina. Daj mi teraz jeszcze trochę pospać, no nie? No i pika ten budzik gdzie do wejścia, no ja nie mogę, kurde, kto wymyślił wstawanie rano, no ja nie mogę, dobra. Leżę do 9:50, oczywiście niezadowolony, no bo ja nie przypominam sobie w ogóle tych czasów, kiedy w ogóle wstałem z uśmiechem na twarzy. Nie, zawsze jestem, kurde, taki przygnębiony rano. Zwłaszcza jak wielu rodzicom to już w ogóle taki nerw cały we mnie, kurde, i komu by tutaj jak przypierdzielić, komu by to, kurde, złość swoją wyżyć. Ale jeśli jeszcze by domownicy, słuchajcie, no nie wchodzili mi zbytnio w drogę, to wtedy bym się uspokoił i pełen, słuchajcie, z bananem na twarzy na te zawody pojechał. Niestety, jak to wiadomo, jak jest czterech domowników, no to słuchajcie, każdy każdemu wchodzi na głowę i nie może człowiek wszystkiego zrobić zgodnie z planem, ponieważ każdy będzie akurat chciał skorzystać na przykład z łazienki, kurde, z kuchni, kurde, jak akurat ty będziesz w tym momencie potrzebował. No i tak, no i oczywiście co, no zdenerwowali mnie, więc najbardziej moja siostra, już kurde, że pojechałem po prostu, kurde, cały zdenerwowany na te zawody. Jest godzina 13:12. Idę, słuchajcie, tam do tego biura rejestracji.
I pani mi każe za numerek zapłacić 30 zł. No to słuchajcie, no to ja myślałem, że oni to wliczą już cenę, no nie? No niestety trzeba było płacić oddzielnie. Więc słuchajcie, jadę do bankomatu. Najbliższy bankomat był 2 km ode mnie. Więc dobra, pojechałem, zapłaciłem, słuchajcie, no bo ja nie ma problemu, tam 30 zł we czy we w te. Wiadomo, że sport to jest droga pasja, no nie? Ponieważ stwierdziłem, że te zawody jest naprawdę dobra okazja, ażeby sprawdzić swoje umiejętności. Nie jechałem tam z żadnym klubem, po prostu od tak się zapisałem, ponieważ to jest taki wyścig generalnie, który jest, każdy może wziąć udział, no nie? Przed wyjściem obciąłem sobie tutaj, słuchajcie, sznurówki w tych butach, żeby były krótsze i nie dyntały. Dobra. Wracam z tego, proszę was, bankomatu, godzina 13:32, więc mam jeszcze 18 minut, żeby na start zdążyć, no nie? Oczywiście kolejka do Toytoja pod drzewo tak nie wypada, zwłaszcza w parku, w miejscu publicznym, no nie? Bo nie, że mandat to jeszcze po prostu, no, niewychowany jakiś, prawda? No i dobra. Jest tam godzina 13:42, już ustawieni jesteśmy i czekamy. Tam burmistrz Bemowa i tam jakaś pani, nie pamiętam. Tam jakaś chyba tam sportu. No coś takiego. No i dobra. 10, 9, 8, no i tam do zera. Strzelałem. Pff, ruszyliśmy. Wszystko, słuchajcie, na razie zgodnie z planem jest. Ponieważ miałem takie obawy, że na przykład może rower będzie jakiś, kurde, nieodpowiedni, ale nie. Rower sobie nawet dobrze radził. A może moje umiejętności są zdecydowanie słabe? No właśnie nie. I słuchajcie, byłem zadowolony, ponieważ... Coś jedzie? Poczekamy chwilę. Tej ładnej pani po lewej nie udało się wjechać pod tą górkę i w jakimś momencie po prostu zsiadła z niego. No to mi dodało przewagę, ponieważ ładnie wyminąłem panią po prawej i dało mi to z 5 sekund przewagi, no nie? No i tam takie fajne w ogóle zjazdy były, to było też fajnie. A zatem od razu taką szybko tu jedziesz i zakręt stromy taki o 180 stopni, no to też mi się podobało. Niestety, słuchajcie, na kolejnym podjeździe zaczepiłem sznurówką, bo jeszcze za mało jednak skróciłem o tą śrubę od siodełka i to się, słuchajcie, urwało wszystko. Więc słuchajcie, człowiek wtedy jeszcze cały znerwowany, już go wyprzedzają ostatni zawodnicy, no nie? Całe ręce brudne w smarze. No i no nie zaczepiłem tego, no. Więc dobra, to było banalnie proste, ale no w chwilach desperacji człowiek nie myśli racjonalnie. No i w ogóle miałem takie uczucie w lewej ręce przez taką dłuższy czas, tak z 2 godziny może mnie to trzymało. Jakby mi ktoś jakieś, słuchajcie, noże wbijał. Ja nie wiem, no jakby normalnie, kurde, cały był jakiś pokaleczony. Nawet, słuchajcie, wziąłem wodę utlenioną, przemyłem, ale to nic w ogóle, nie wiem, może jakaś reakcja alergiczna, no nie? No i dobra, no i już do końca tego pierwszego kółka, bo to generalnie 8 kółek były po 3 km, no nie?
No i słuchajcie, pod koniec tego kółka już byłem na szczęście, no to doprowadziłem rower, powiedziałem sędziemu, żeby już tam anulowali, że rezygnuję i dziękuję bardzo. 8 października się widzimy, słuchajcie, ponieważ na Woli mają być organizowane znowu te zawody. Nie wiem tylko tym razem, czy oni biorą tych najlepszych tym razem, czy dalej będzie takie ogólnodostępne. Mam nadzieję, że słuchajcie, będzie to taka ogólne znowu te zawody będą, żeby każdy wziąć udział. I słuchajcie, do 8 października ja się próbuję poprawić. Jeszcze bardziej, słuchajcie, będę ostrzej trenował. Będę miał nawet wypisany swój plan treningowy, którego będę się trzymał. Będzie rower, będzie bieganie, będzie baseno. Na pewno chciałbym, żeby było po prostu lepiej. Natomiast jutro jadę na wycieczkę do Podkowy Leśnej.
O! Ja będę jeździł z tym numerkiem. Nie mam takiej możliwości, niech wszyscy wiedzą, kurde.
Tak więc to będzie generalnie taka zorganizowana wycieczka, to jest taka ogólnodostępna na Facebooku. Ustawki Rower Warszawa i tak. To będzie około 100 km, ale mam nadzieję, że nie będzie żadnego z rowerem problemu już. W ogóle mam nadzieję, że wszystko pójdzie już zgodnie z planem. No słuchajcie, no nieraz tak bywa, ja się tym nie denerwuję, to naprawdę nic wielkiego. Czasami tak po prostu jest, że człowiek chce coś zrobić dobrze, osiągnąć, a tutaj słuchajcie, takie jest przeciwności losu. Dziękuję za oglądanie. Widzimy się już niedługo. Do widzenia.